Witam Was, ja jestem tommssonnpeel, a to już jest mój drugi odcinek e, z takiej serii konstrukcje z Redstone'a. I tu stworzyłem taki wyścig Wipeout. E, jest taki program w telewizji e, i tu są różne przeszkody, tak? Są e, takie no, ściany, tak, wysuwające się. I <clears throat> chodzi o to, żeby tu przejść. Tu są potem takie kule, po których trzeba przeskoczyć. Później tu trzeba przejść. Następnie tędy przeskoczyć. I tu jest niby proste, ale jak tu się wejdzie i na te otwierające się trapdory wejdzie, to się spada do wody, a wtedy trzeba od początku tą przeszkodę przechodzić. I tu jest koniec. Tu jak się przejdzie, to się naciska tutaj i się dostaje ciastko w nagrodę. I tak, no i to wszystko. Teraz <clears throat> tak, tu jest, tak to działa wszystko. <clears throat> Zasilane to jest, nie jest właśnie systemem zegarowym, tylko świnią jeżdżącą pod, w wagoniku. Dlatego, że to się nigdy nie psuje i dlatego jest lepsze, a zajmuje no minimalnie więcej miejsca. No i właściwie to... A to się właśnie po wyjściu z, te, z gry i włączeniu jej jeszcze raz, to się to nie zepsuje. No tylko jak, jak jakieś moby się tu pojawią, no to wtedy to zatrzymają, tak? Ale tak to nic się tu nie dzieje. No, no i to byłoby wszystko z tego. Jak chcecie, to, <clears throat> to spróbuję to wstawić gdzieś, link do tej mapki i będzie go można pobrać. To dzięki za obejrzenie. Cześć, na razie.